Witajcie kochani, witam Was ten cudowny wieczór, poniedziałkowy wieczór. Dziś chciałabym Wam przedstawić moje wiersze, które pisałam przed Nowonarodzeniem, w trakcie poszukiwań Boga, po Nowonarodzeniu i też zanim poznałam Boga w ogóle jako nastolatka, dziecko. I też obecne wiersze. To są wiersze nie tylko chrześcijańskie, to są wiersze codzienne, wiersze, które powstają nie, nie tylko podczas czytania Biblii, ale z codzienności, z tego, co widzimy na co dzień, z każdej drobnostki. W końcu się przełamałam i chciałabym się z Wami podzielić tymi wierszami, bo czuję, że ktoś z Was może akurat potrzebuje danego wiersza, żeby coś zrozumieć, żeby odnaleźć drogę lub przełamać się w środku, by odnaleźć to, co jest najważniejsze, Jezusa Chrystusa, by odnaleźć właściwą drogę do światła, by odnaleźć siebie, marzenia, spojrzeć na swoje życie zupełnie inaczej, spojrzeć na swoje dzieci inaczej, na rodziców, na to, co jest wokół nas, co nas otacza, żeby spojrzeć na swoje wnętrze i zanurzyć się w głąb siebie, podróż w głąb siebie. Bo czasami szukamy czegoś w świecie. Szukamy czegoś, czego nie możemy tam znaleźć. Ale tak naprawdę tego tam nie ma. Każda drobnostka, każda miłość, światło każda radość jest w środku. Pamiętajcie, że prawdziwe piękno to nie to, które widać, bo prawdziwe piękno rodzi się w samym środku serca. I tym prawdziwym pięknem jest Jezus Chrystus. Zapraszam Was, kochani, dzisiaj na wieczór poetycki. Przygotowałam kilka wierszy, które chciałabym Wam przeczytać, moich wierszy. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie siebie w tych wierszach, znajdzie to, czego szuka. Jeżeli chcielibyście, abym napisała jakiś wiersz o jakiejś konkretnej tematyce, to zapraszam do mnie na Facebooka, na Messengera. Spróbuję. Zobaczymy, co Duch Święty na to. Pierwszy wiersz, jaki przeczytam, będzie to wiersz pod tytułem Rzeka życia. Płynie rzeka, raz cichutka, raz jak burza w środku nocy. Niesie liście naszych smutków, kamysz błędów, cień z tęsknoty. Brzegi zmienne jak człowieka, myśl niepewna raz się wspina, raz upada w nurt przekory, raz jak dziecko się zatrzyma. Czasem woda chłodem szczypie, czasem grzeje jak promienie, raz przynosi nam odbicie, raz kryje w sobie cienie. Ale płynie bez pytania, czy chcę wstać, czy iść przed, pod prąd. Nie zatrzyma się dla krzyku, choćbyś zbudował z marzeń fort.
I tak człowiek w tej topieli szuka dna lub łowi sens. Czasem zgubi własny oddech, nim do brzegu wróci kres. Lecz jest prawda w tej wędrówce, choć nurt szarpie, choć wiatr gna. Kto zaufa temu, co jest źródłem, nie utonie, tylko trwa. Bo ta rzeka nie jest wrogiem, choć potrafi zaskoczyć, giąć. Ona niesie, byś zrozumiał, że nie wszystko musi wziąć. Nie zatrzymasz jej rękami, nie zamkniesz jej w szufladzie lat, lecz możesz w niej zanurzyć to, to co ciąży i oddać świat. A gdy spojrzysz w jej odbicie, bez udawania, bez masek lśniących, zrozumiesz, że rzeka życia to nie koniec, tylko początek. Drugi wiersz, który chciałam Wam przeczytać, jest to wiersz pod tytułem Superbohaterzy. Całkiem niedawno został napisany. Nie mają skrzydeł ani peleryn z bajek, a dźwigają codzienność cięższą niż kłody. Mama, gdy świt ją budzi, już myśli o dziecku. Tata, choć ledwo stoi, znów biegnie po szczęście w ręku. Odkładają marzenia, odkładają sen, by przynieść zupy, by przegnać cień. Gdy trzeba, przy łóżku całują gorące czoło, choć sami są słabi, udają, że wesoło. Jest i mama, i tata, co mają w sercu strach cichutki, bo dziecko nie chodzi, nie mówi, ma smutki. Lecz niosą je wiernie, jak ogień na dłoniach, choć łzy im upadają w poduszkę po nocach. Nie proszą o brawa, o order, o słowa, bo siła rodzica to cisza domowa.
Dziecko patrzy i widzi, choć nic nie powie, że mama i tata to superbohaterowie. Nie rozumie, skąd biorą czas i odwagę, ale czuje, że przez nich ma dach i bieg życia łagodny jak flagę. I choć świat nie klaszcze, nie widzi tych ran, dla dziecka to giganci, nie fikcja, a stan. Gdy zabraknie pieniędzy, znajdą kromkę i uśmiech. Gdy zabraknie sił, modlą się cicho, by jutro znów wstać, wstać po cichu, z uśmiechem. Bo miłość rodzica to nie teatr, nie scena. To codzienna walka, co się nigdy nie zmienia. Więc gdy ktoś zapyta, gdzie herosi tej ziemi, odpowiedz: w kuchni, przy pracy, przy dziecku, zmęczeni, lecz wierni. Bo tam, gdzie mama i tata do końca są z nami, ten rodzi się, tam rodzi się bohater bez masek, ze łzami. A teraz przeczytam Wam wiersz chrześcijański. Wołam o ogień, nie o oklaski. Nie będę tulić grzechu w słodkie metafory, bo Jezus nie umarł, byśmy żyli w pozorach. Dziś ludzie chcą Chrystusa bez Jego wymagań. Krzyż noszony w kieszeni zamiast w sercu i na ramionach. Słyszę kazania z reklamy, jak z reklamy pasty. Bóg cię przytuli, nie będzie cię karcić. Lecz słowo mówi jasno, bez światłości nikt nie stanie przed Panem, choćby znał każdy trik świata. Nie chcę Ewangelii w wersji light, co głaszcze sumienie i truje jak kardynal. Gdy Duch Święty woła, ziemia ma się trząść, ani klaskać grzecznie, jakby spadł ktoś po schodach. Jeśli milczysz, gdy bluźnią, jesteś jak sól bez smaku, co nadaje się tylko, by ludziom wejść pod buty piachu. Miłość bez prawdy to kłamca w garniturze, uśmiecha się słodko, a potem ciągnie w kałużę. Nie będę klękać przed modą pro, poprawnością i strachem. Nie będę przepijać Ewangelii soczkiem z hałasem, relaksem. Gdy grzech tańczy w kościołach, trzeba walić w stół, bo Jezus nie wołał, zmieńmy się później luz. Świat się śmieje z wierzących, że średniowiecze wróciło. Niech się śmieje, ja wiem, że nadchodzi Jego królestwo żywe. A gdy rozedrze niebo i przyjdzie jak płomień burzy, to żadne ale i żaden trend już go nigdy nie zagłuszy. Więc zamiast klaskać w dłonie, rzucę prawdę jak miecz. Kto gardzi zbawie, Zbawicielem, ten sam wybiera śmierć. Nie po to krew spłonęła z rąk, co gwiazdy rozciągnęły, żebyśmy dziś tańczyli z diabłem, mówiąc, to tylko wybory, kolego, nie czepiaj się, byle byśmy się czuli weseli. Przekaz wiersza jest bardzo prosty. Nie można głosić Ewangelii rozwodniowej, ugodowej i milczącej wobec grzechu. Chrześcijan ma być bezkompromisowy, głośny, prawdziwy i gotów na odrzucenie, zamiast szukać akceptacji wśród ludzi, tłumu. Fałszywa miłość bez prawdy prowadzi na potępienie. Wiara ma być ogniem, nie dekoracją. Kolejny kasztany życia. Na drodze leżą kasztany, brązowe kulki wspomnień, raz błyszczą w słońcu nadziei, raz toną w deszczu zwątpień. Nikt ich nie zbiera na zawsze, choć czasem się schyli z czułością, bo życie pod stopy podsuwa je nagle z siłą, czasem ze złością. Bywa, że ktoś się potknie i zaklnie w duszy po cichu, nie wiedząc, że nawet upadek ma sens, choć nie widać od razu. Inny przejdzie ostrożnie, jakby znał mapę pragnień i strat, i wsunie kasztan do kieszeni, na szczęście na jutra świat.
Są tacy, co kopią je butem, by znikły z codziennych dróg, nie wiedząc, że każda z nich kryje historię, dar albo próg. Bo kasztan nie krzyczy, spójrz na mnie, nie woła o wielki szacunek. On tylko spada, gdy trzeba, jak prawda, jak Boży wycinek z nieba. Może my i my jesteśmy tacy, z twardą skorupą lat, a w środku miękcy, czujący, choć nikt nie zagląda w nasz świat. I kiedy ktoś nas podniesie, zamiast przeskoczyć lub zranić, to nagle zwykle, zwykłe istnienie zaczyna w dłoniach się palić. Więc jeśli dziś leżysz na ścieżce, jak kasztan z jesiennej mgły, nie bój się, może ktoś właśnie pochyli się pierwszy raz. Może ty? Bo nawet gdy spadasz w ciemności, choć zieje brak i cisza, to Bóg wie, gdzie rzuca kasztany i kto je w sercu usłyszy i trzyma. Przekaz wiersza. Każdy człowiek, jak kasztan na drodze, niesie w sobie historię i wrażliwość ukrytą pod twardą powłoką. Jedni nas omijają, inni się potkną, jeszcze inni podniosą. Ale nic nie dzieje się przypadkiem. Nawet upadek może mieć sens, a Bóg wie, gdzie nas upuszcza. Warto patrzeć sercem na siebie i na tych, których spotykamy, bo każdy człowiek spotkany na naszej drodze jest potrzebny do danego rozdziału życia, by przejść dalej. I właśnie w ten sposób Bóg nas wychowuje i uczy. Pokazuje nam świat z innej perspektywy, z Jego perspektywy i Jego punktu widzenia. Wychowuje nas i pokazuje nam, jak żyć. Nasze upadki, nasze lęki, strachy to są lekcje, to są doświadczenia, z których wyciągamy wnioski. Nie zauważamy tego od razu, dopiero z czasem. Ale to jest dla nas dobre, bo pokazuje nam prawdziwą drogę do prawdy.
I ostatni wiersz zostawiłam na sam koniec. Wiersz nosi tytuł, jest to bardzo mocny wiersz, też do niego napisałam przekaz, ponieważ może być on niezrozumiały dla wszystkich. Przebudź się, zanim uśniesz na wieczność. Nie śpią ciała, dziś śpią dusze, na miękkich poduszkach własnych iluzji. Oczy otwarte, lecz serce w grobie, jakby Bóg był dodatkiem do życia na próbę. W kościołach cisza przykryta muzyką, kazania jak deser słodkie bez mocy. Ludzie chcą Pana, co tylko przytula, a nie króla, co wzywa do zmiany i drogi. Przebudzenie nie przyjdzie przez świece i chóry, ani przez lajki, ani przez konferencje przy kawie. Ono wybucha tam, gdzie człowiek upada i wreszcie przestaje tuszować ranę zabawną. Dziś świat mówi, bądź sobą, to wystarczy, jakby człowiek bez Boga nie był pustą skorupą. Maski się błyszczą, ambicje się śmieją, a duchowe trupy udają, że tańczą na weselu. Nie będę patrzeć, jak śpisz w imię spokoju, jak grzech kładzie ci rękę na karku jak brat. To nie czas przytakiwać, że każdy ma rację. Gdy niebo się rusza, ziemia ma zadrżeć, nie spać. Przebudzenie to ogień, nie kołderka z waty, to płacz nad grzechem, nie wzruszenie na refrenie. To serce, co wraca pod miecz słowa, zamiast negocjować z diabłem o wygodne cierpienie. Duch Święty nie przychodzi, by poklepać po plecach, lecz by rozwalić fundamenty z piasku i dumy. Kto chce obudzenia, niech umrze dla siebie, bo martwy dla świata dopiero naprawdę się budzi. Nie czekaj, aż trąba zabrzmi jak alarm po wszystkim. Krew nie czeka, ogień nie pyta, łaska nie trwa do jutra na życzenie. Jeśli teraz nie wstaniesz ze snu samozłudzenia, jutro możesz się ocknąć już po przebudzeniu.
Przekaz wiersza. Dzisiejsze chrześcijaństwo często śpi w luksusie samozadowolenia. Przebudzenie to nie emocje, nie muzyka, nie wydarzenie. To duchowy wstrząs, który zdziera iluzję, demaskuje grzech i przywraca bojaźń Bożą. Nie będzie przebudzenia bez pokuty, prawdy i zerwania duchow-, z, duchowych, z duchowym komfortem. Ten wiersz został napisany właśnie przy rozważaniu Biblii, Słowa Bożego, Efezjan pięć czternaście. Zbudź się, który śpisz, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Dziękuję, kochani, że byliście dzisiaj ze mną, że mogłam wam przeczytać cudowne wiersze, które Bóg mi dał, którym, którymi mnie natchnął. I te, które napisałam przed Nowonarodzeniem i po Nowonarodzeniu i obecne. Chciałabym, abyście co jakiś czas zaglądali na YouTube'a. Będę robiła takie wieczorki dla Was. Jeżeli się wiersze spodobają i dotkną Waszego serca, to będzie to dla mnie największa radość. Jeżeli chcecie krytykować te wiersze, proszę bardzo, nie mam z tym problemu. Krytyka też mile widziana. Z każdej krytyki można coś wynieść. Ale ja się cieszę z tych wierszy i cieszę się z tego, że mogę się z Wami dzielić nimi. Dziękuję Wam, kochani, za to, że byliście ze mną, że mogłam się podzielić tymi wierszami. Do zobaczenia za kilka dni na kolejne czytanie wierszy chrześcijańskich i nie tylko. Pozdrawiam Was, kochani, cieplutko, serdecznie, błogosławionego wieczoru poniedziałkowego i cudownego, cudownych chwil w obecności najwspanialszego Jezusa Chrystusa i Waszych bliskich. Pozdrawiam.